Dobra ziomale, muszę wam cały czas relacjonować, co się u mnie dzieje, bo obiecałem, że będę to robił, a zapominam po prostu to robić, bo jestem cały czas zajęty Instagramem i TikTokiem, a o tym kurde YouTubie zapominam. Muszę się przytulić po prostu do tej kamery i nie wypuszczać jej po prostu z rąk. Robiłem sobie właśnie zakupki w Aldiku, ruszamy na Kraków, tam będzie na mnie czekała Lila. Pewno muszę odespać, bo ja spałem przez ostatnie dwa dni, pięć godzin, bo wiecie, jak ja mam naprawdę natłok takiej myśli, że ja tu wszystko zrobić, żeby wiecie, jak po prostu to było dobrze, żeby wszystko było spójne ze sobą, żeby to pykło, żeby po prostu wam zapewniać jakby, nie wiem, rozrywkę i content, żeby wam się to podobało i wiecie, jak po prostu chcę to wszystko odpieprzyć, że tak powiem, najlepiej, bo chcę, żeby to miało jak najlepszy wydźwięk i żeby to było po prostu, tak jak już mówiłem, no ciekawe dla was. Ogólnie teraz z tego Zabrza trafiłem na Katowice, żeby sobie właśnie iść na busa. Ogólnie jeszcze kompletnie dzisiaj nic nie jadłem. Jestem, tak jak już mówiłem, roz po prostu trzęsiony. Jestem ogólnie ciekaw, ile ta moja cała, jakby nie wiem, przygoda będzie trwała, bo aktualnie, nie wiem, spełniam marzenia, mogę wam tak to powiedzieć. I to jest serio po prostu coś niesamowitego, że tak się dzieje. Dziękuję wam, nie? Serio. Dobra, mordy, pada deszcz, zaraz będę. Patrzcie ziomale, ciekawe gdzie ten tutaj mały przybysz będzie jechał. <laughs> Powinę go ze sobą. Jedziemy do Krakowa, ziomale, miasto królów, tak jest. Ziomale, tutaj prawda, jestem już w pięknym Krakowie, Diabelski Młyn, Wisła, Wawel. Mandaty! Piękna sprawa! Trzymaj. Patrzcie mordki, to jest Molly. Jaka jest super. Jakie ma oczka, patrz. Pa, super jest. Tak, siedzę sobie u ziomeczka w Krakowie. Dzień nie wiem, który jest, szesnasty. E, no i tak, będę jechał teraz chyba do Poznania, do znajomej. I tak jest plan. Zobaczymy, co będzie w pociągu. Jestem zajebany, nie wiem co mam mówić. No. Jadę sobie właśnie do Poznania. Chcę jechać do ziomeczka do Łodzi, ale stwierdziłem, że pojadę do znajomej do Poznania, bo ona ma weekend wolny, będzie fajnie. <laughs> No. <laughs> Tak, miasto doznań. Co dalej? Nigdy nie byłem w Poznaniu. Zobaczymy, jak będzie. Tutaj, prawda, wziąłem ze sobą asortyment, pokażę wam. Lesiki, drugie lesiki, Miller Mysia. Tak trochę tematycznie wziąłem sobie kozla, bucha od Wojewódzkiego. Jestem bardzo ciekaw tego piwa. <laughs> Żywca. Jednego już wypiłem i jakiegoś energola. No i pestki dyni mam. Nie wiem, gdzie jestem. Gdzieś jestem, stanęliśmy. Uwaga, mamy recenzję lejsów prosto z pieca solonych. Pierwszy smak.
Mmm. Wspaniała chrupkość tego chrupka. Chipsa. Jest naprawdę niebywała. Jest delikatnie opia... opiarzmiony. Nie, to chyba zły synonim. Oprószony solą. Wspaniałe. Niomale, będę robił test bucha od Kuby Wojewódzkiego. Jestem naprawdę bardzo ciekaw, co tam Kuba zmajstrował dla nas dobrego, tak? Przyjazne państwo. Ej, jest taki kapsel, że się go otworzyć nie da. Otworzyłem. Ej, no dobre jest. Jest dobre. Ej, serio, zajebiste jest. Moi kochani, Poznań! Miasto doznań! Nie ma co tamto, tak? Ogólnie nigdy w życiu nie byłem w Poznaniu. Nie wiem, co mnie tutaj czeka. Idę do Olgi. Eee, kim jest Olga? Olga jest laską z Instagrama. <laughs> Pisałem sobie z nią parę razy. No i co? No i kurwa! Wbiję tam do bonusa, powiem mu, żeby mnie oprowadził po Łazarskim. Zobaczymy, co z tego będzie. Co mi tutaj? Ostrość punktu. Czemu taka jest ostrość niedobra? W tym pociągu strasznie jakby zasypiałem, nie? Ale tam myślę, że Olga mnie obudzi. <laughs> No. Ej, ja pierdzielę, jestem w Poznaniu. Zawsze tutaj chciałem przyjechać, znaczy zawsze. <laughs> W sumie to nie chciałem. <laughs> Znaczy nie chciałem. Ja bym chciał zwiedzić całą Polskę, a teraz taką mam prawie że możliwość, może nie całą, ale zawsze coś tam zjedzę, nie? Idę, zaczyna lać deszcz. Jest bardzo mało sympatycznie, mam wyjść jakby na Poznań Główny. Zaraz faję. No i będzie spoko, nie? Jest godzina dwudziesta trzecia. Ja nie wiem, gdzie jestem, ale jestem jakieś pięćset kilometrów od domu generalnie, nie? Tutaj tak to wygląda. W sumie kurde, nie ma nic ciekawego w tym Poznaniu póki co, nie? Prócz mnie oczywiście. <laughs> Jak się wystraszyłem! Stary, nie rób tak! Pozdrowił was na vlogu! <laughs> Na każdym peronie zawsze są takie stare, okropne budynki i one wyglądają, jakby do Auschwitz tam ludzie siedzieli i <laughs> mieli ich zaraz tam wynosić. Jakiś ziomal idzie, ale raczej nie do mnie. Do mnie przyszła panienka. Dobra, cel mamy dworzec główny, zakładam. Ja pierdzielę. Tfu. Pierwsza chara w Poznaniu. <laughs> Muszę założyć tą zasraną maseczkę. Nienawidzę jej. Dzwoni do mnie ta laska. Patrzcie, taka dyskoteka. Rari, rari, idziemy. Irytuje mnie ten COVID strasznie, nie? Serio. Nienawidzę go chuja. Znowu do mnie dzwoni ta laska. Niecierpliwa. Ty, bo ja idę, gadam z tobą, ciągnę walizę i vloga nagrywam. Kurwa, nie rozdwoję się.
Kurwa, jak jebać twojego vloga, kurwa, ja
Ja ci dam, kurwa, mojego vloga, content musi być robiony.
Proszę mnie najmocniej pana, że tak człowiek się spyta.
Słucham.
Nie będzie miał papierocha.
Co pana? Dam panu papierosa, co mam panu nie dać papierosa?
No na piwo zbieram, ale nie mam.
A na piwo nie mam, papierosa mogę dać, bo nie mam drobnych, serio.
Nie, dobra, okej.
Proszę pana bardzo, pan se spali faję.
Okej.
Ma pan ognia?
Mam, ognia jakiegoś mam.
Ta, mordę do palenia też pan ma, wszystko wystarczy.
Też mam. To jest okej już.
Jest okej, to jest najważniejsze.
No, a reszta to jakoś może się załatwi.
Ta, jakoś się załatwi.
No trzeba żyć jakoś.
Dokładnie, mnie na przykład rodzice w niedzielę z domu wyrzucili i ja tak jeszcze od miasta do miasta. Byłem już w Krakowie, w Zabrzu, dzisiaj jestem w Poznaniu, w poniedziałek będę w Łodzi. Jakiś tam jeszcze plan jest, nie wiem, do Trójmiasta pojechać, do Warszawy. Jeszcze zwiedzam.
Nie, i dobrze, dobrze, okej.
Ja się cieszę. Ta, jest fajnie, jakby nie patrzeć. Na, na wakacjach nie byłem z pięć czy sześć lat, to mam wakacje k***a dwóch tygodni.
Ja... No i dobrze.
Od, od tygodnia znaczy się. A to aż tak to nie, aż tak nie szalałem. O, chyba przyjechała moja koleżanka, ale nie jestem pewien. Chwila. No halo piękna. Ja tu gadam z panem i palę faję. Czekaj, gdzie mam przejść? A weź mi jakoś mrugnij, żebym cię rozpoznał. No dobra, idę. Tam jak żabka. Mam iść tam. To ja idę. Powodzenia panu życzę.
Nie, no pewnie, pewnie, też powodzenia życzę.
Powodzenia. Dzięki. Ło, maseczka. Dobra, ją. Miłego.
Miłego tak samo.
Dzięki. No, poznałem pana. Pan też nie ma domu. Ja nie mam domu, pan nie ma domu. Wszystko, wszystko fajnie. I co ziomale? Kurde bele. Zobaczymy, co będzie z tą laską, nie? Mam przejść na drugą stronę ulicy, nie wiem, gdzie ona jest. Muszę się wyspać, bo jest dramat. Cyk, muszę uważać na tą walizę w ogóle bardzo, bo... Bo się kółka, że mi się urwą. I tak na wybojach zawsze tak idę powolutku. Pyk, a, a, <laughs> a. Dobra, udało się, idę. Ja pierdzielę. Cieszę się, że mi humor wraca, bo ogólnie wiem, że się wyśpię i jutro będzie zajebiście, nie? Bo chyba mam tam iść. Jest! Jest twoja laska! Jest i ona! Kurde bele! I teraz, wiecie jaki jest największy problem? Że chcę nagrać, kurde tak, na telefon to, vloga chcę nagrać, a mam tylko dwie ręce, nie? I nie mogę trzymać i telefonu, i kamery. I nie wiem, co mam zrobić w tym momencie. To jest największy problem. W ogóle duży jestem Poznań, nie wiedziałem, że aż tak tutaj widzę. Metropolia idzie pełną parą. Jest! Jeżeli ma trafić kara z Krakowa, to mogłem kurwa tutaj przyjechać, to nie. Jest, macha mi. W ogóle ona przyjechała z pieskiem, ogarniacie to? Zaraz macie Kiarę. Jest i ona! Jest i ona! Jest! Dobra, ładuje się. Pyk. Jak mam to otworzyć? Weź mi otwórz. Otwórz mi bagol! Ona nie wie jak, na bank nie wie jak otworzyć bagol bez babą. Czy otworzysz mi bagażnik?
No jest otwarty.
Nie jest.
Jest.
Dobra, jestem zjebany. Jejku! Patrzcie! O, jest! Cześć, Kiara! Cześć! Dobra, misiak, czekaj. Ja cię... Jaka jesteś słodka, Boże! Ojejku!
No dalej zamykaj!
Zaraz, jej pieska głaskam.